Czy kiedykolwiek słyszałeś zdanie „mężczyźni chcą tylko seksu"? To jedno z tych stwierdzeń, które powtarza się tak często, że wiele osób zaczyna traktować je jak prawdę. Ale dziś chcę zaprosić Cię do spojrzenia na to zupełnie inaczej. Bo jeśli chodzi o mężczyzn po 40, 50 i 60 roku życia, to, co często nazywamy chęcią, bardzo często jest potrzebą biologiczną, a nie zachcianką. Potrzebą, która wpływa na serce, mózg, odporność, poziom stresu, a nawet długość życia. I co najważniejsze, jest to temat, który dotyczy nie tylko mężczyzn. Dotyczy również ich partnerek i jakości relacji, którą razem tworzą. Witaj na Zdrowie i Życie, miejscu, w którym mówimy wprost, po ludzku, o tym, co naprawdę wpływa na Twoje zdrowie i życie codzienne. Dzisiejszy temat jest niezwykle ważny, bo dotyczy czegoś, o czym rzadko rozmawia się otwarcie w rodzinach, a jeszcze rzadziej z perspektywy medycznej. A jednak najnowsze badania jasno pokazują, że regularna intymność może być jednym z najskuteczniejszych naturalnych sposobów wspierania zdrowia mężczyzny, tak samo jak zdrowa dieta, ruch, sen czy odpowiednia kontrola stresu. Możliwe, że ty sam, twój mąż, brat, ojciec albo partnerka nie zdawali sobie sprawy, jak głęboko seks wpływa na zdrowie mężczyzny od strony fizjologicznej i emocjonalnej. Dlatego warto, abyście obejrzeli ten materiał razem. Nie po to, żeby wywierać presję, ale po to, żeby zrozumieć siebie nawzajem. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, czy ten temat również dotyczy Twojej rodziny. Dzięki temu będziemy tworzyć więcej treści, które naprawdę pomagają. Kiedy mówimy o zdrowiu mężczyzny, większość osób myśli o sercu, poziomie cholesterolu, ciśnieniu, cukrze we krwi albo o profilaktyce nowotworów. Jednak rzadko kiedy mówi się o tym, że seksualność jest jednym z fundamentów zdrowia mężczyzny, szczególnie po 40, 50 i 60 roku życia. Nie dlatego, że mężczyźni mają większy apetyt, ale dlatego, że ich organizm jest w sposób biologiczny zaprogramowany tak, by regularna intymność utrzymywała równowagę hormonalną, naczyniową, emocjonalną i metaboliczną. Gdy tego elementu zaczyna brakować, ciało zaczyna wysyłać sygnały ostrzegawcze, które wiele osób błędnie interpretuje jako stres, zmęczenie czy spadek nastroju, podczas gdy w rzeczywistości są to pierwsze objawy zachwiania równowagi fizjologicznej. W męskim ciele zachodzą w tym czasie procesy, o których nie mówi się na co dzień, a które mają ogromne znaczenie. Z wiekiem mężczyzna stopniowo traci testosteron, co wpływa na jego siłę mięśniową, poziom energii, koncentrację, metabolizm i pracę układu sercowo-naczyniowego. Naturalny spadek tego hormonu jest częścią procesu starzenia, ale styl życia, w tym poziom stresu, jakość snu, aktywność fizyczna i właśnie regularna intymność, decyduje o tym, jak szybko i jak silnie te zmiany będą postępować.
To dlatego mężczyzna, który prowadzi aktywny tryb życia pod względem fizycznym i seksualnym, często starzeje się wolniej i łagodniej niż mężczyzna, który zaniedbuje te sfery. Kolejną rzeczą, o której rzadko się mówi, jest to, że układ krążenia mężczyzny jest bezpośrednio połączony z jego zdrowiem seksualnym. Naczynia krwionośne odpowiedzialne za erekcję są jednymi z najmniejszych w całym organizmie, dlatego jako pierwsze reagują na problemy takie jak nadciśnienie, miażdżyca, cukrzyca, przewlekły stres czy stan zapalny. Kiedy przepływ krwi zaczyna się pogarszać, nie pojawia się od razu ból w klatce piersiowej. Najczęściej pierwszym sygnałem jest osłabienie erekcji. Właśnie dlatego wielu urologów nazywa zaburzenia erekcji oknem na przyszłość serca, ponieważ problemy w tej sferze często są sygnałem ostrzegawczym na 3 do 5 lat przed zawałem lub udarem. I choć większość mężczyzn nie zdaje sobie z tego sprawy, ciało mówi w ten sposób. Coś się dzieje, reaguj, zanim będzie za późno. Regularna aktywność seksualna działa w tym kontekście jak naturalny trening dla układu krążenia. Gdy mężczyzna doświadcza pobudzenia i erekcji, krew pod ciśnieniem wypełnia tkanki, dostarczając tlen i odżywienie. To sprawia, że komórki pozostają elastyczne, dobrze dotlenione i zdolne do prawidłowej pracy. Kiedy jednak długimi tygodniami lub miesiącami nie dochodzi do naturalnej stymulacji, tkanki te stają się sztywniejsze, mniej elastyczne, a przepływ krwi coraz słabszy. To właśnie dlatego zaburzenia erekcji mogą być zarówno skutkiem, jak i przyczyną pogorszenia zdrowia naczyniowego. Równie istotnym elementem jest prostata, czyli gruczoł, którego zdrowie zależy między innymi od regularności ejakulacji. Mężczyźni często nie wiedzą, że prostata działa jak mała fabryka płynu, który staje się częścią nasienia. Kiedy ejakulacja następuje rzadko, płyn ten zalega, co sprzyja procesom zapalnym, stagnacji i zmianom, które mogą zwiększać ryzyko poważnych chorób. Regularne opróżnianie prostaty działa jak naturalne przepłukanie układu, mechanizm, który pomaga utrzymać jej tkanki w lepszym stanie. Dlatego dla mężczyzn po 50 roku życia aktywność seksualna nie jest tylko kwestią bliskości, ale również profilaktyki zdrowotnej, obniżającej ryzyko jednego z najczęstszych nowotworów wśród mężczyzn. Warto także wspomnieć o wpływie seksu na układ nerwowy. Męski mózg jest niezwykle wrażliwy na hormony stresu, takie jak kortyzol, które w nadmiarze mogą prowadzić do bezsenności, depresji, lęków i chronicznego zmęczenia. Orgazm natomiast jest jednym z najsilniejszych naturalnych sposobów obniżania poziomu kortyzolu i jednocześnie podnoszenia poziomu endorfin, dopaminy i oksytocyny, substancji odpowiedzialnych za zadowolenie, motywację, stabilność emocjonalną i poczucie więzi. Dlatego mężczyzna, który doświadcza regularnej intymności, często jest spokojniejszy, bardziej zbalansowany emocjonalnie i mniej podatny na impulsywność czy drażliwość. Ten efekt neurochemiczny ma również ogromne znaczenie w relacjach. Oksytocyna, nazywana hormonem bliskości, wzmacnia więź emocjonalną.
buduje zaufanie i pomaga partnerom czuć się ze sobą bezpiecznie. U mężczyzn jej poziom wzrasta szczególnie po orgazmie, co oznacza, że intymność dosłownie pomaga im wiązać się emocjonalnie z partnerką na głębszym poziomie. Wielu mężczyzn nie potrafi tego wytłumaczyć słowami, ale odczuwa to intuicyjnie. Wszystkie te procesy, krążeniowe, hormonalne, metaboliczne, nerwowe i emocjonalne, składają się na jedną prawdę. Seksualność jest czymś więcej niż potrzebą fizyczną. Jest narzędziem utrzymania zdrowia. I choć temat ten bywa niewygodny, to z medycznego punktu widzenia jest równie ważny jak ciśnienie krwi, poziom cukru czy ruch. Mężczyzna, który rozumie swoje ciało, jest w stanie lepiej zadbać o siebie, a partnerka, która zna te mechanizmy, może zrozumieć, że to nie jest kwestia nacisku, lecz biologii, która domaga się równowagi. Kiedy mówimy o potrzebach seksualnych mężczyzny, wiele osób myli je z zachcianką lub brakiem kontroli, co sprawia, że tworzą się nieporozumienia i niepotrzebne napięcia w związkach. Tymczasem za tą sferą stoją mechanizmy biologiczne, które są znacznie bardziej złożone i delikatne, niż większość z nas przypuszcza. W tym rozdziale chcę pokazać Ci, jak hormony, starzenie się, stres, styl życia i przekonania kulturowe splatają się ze sobą, tworząc obraz męskiej seksualności, który jest często źle rozumiany. Powiemy także o tym, jak małe błędy, czasem powtarzane całe życie, mogą podkopywać zdrowie mężczyzny, a także o tym, jak można je odwrócić, zanim zaczną wyrządzać poważne szkody. Jednym z najważniejszych elementów jest zrozumienie roli testosteronu, hormonu, który nie odpowiada jedynie za libido, ale za setki procesów metabolicznych. Z wiekiem jego poziom naturalnie spada, lecz tempo tego spadku zależy od stylu życia bardziej niż mogłoby się wydawać. Nadmiar stresu, brak snu, otyłość, brak ruchu i brak intymności przyspieszają ten proces, co prowadzi do szeregu objawów: zmęczenia, drażliwości, spadku nastroju, gorszej koncentracji, słabszej odporności i problemów naczyniowych. Ciało mężczyzny po prostu zaczyna pracować wolniej, mniej efektywnie, jakby na obniżonych obrotach. A ponieważ testosteron odpowiada również za poczucie motywacji i działania, wielu mężczyzn opisuje to jako wyłączanie życiowej iskry. Co ciekawe, regularna aktywność seksualna pomaga ten proces spowolnić poprzez naturalną stymulację układu hormonalnego. Stres jest kolejnym elementem, który ma ogromny wpływ na zdrowie mężczyzny, choć jest często bagatelizowany. Przewlekły stres podnosi poziom kortyzolu, który działa jak antagonista testosteronu. Kiedy kortyzol jest wysoki, testosteron spada szybciej, co wywołuje błędne koło. Mężczyzna jest bardziej zmęczony, mniej zmotywowany, mniej skłonny do bliskości, co z kolei prowadzi do jeszcze większego pogorszenia jego równowagi hormonalnej.
Intymność jest jednym z najskuteczniejszych naturalnych sposobów obniżania kortyzolu, dlatego jej brak może pogłębiać problemy emocjonalne, nastrojowe i zdrowotne. Wbrew temu, co niektórzy myślą, to nie jest fanaberia, ale element, który pomaga mężczyźnie wrócić do równowagi. Równie ważne jest zrozumienie, jak mitologia społeczna wpływa na życie mężczyzn. Od najmłodszych lat słyszą oni komunikaty typu: prawdziwy mężczyzna nie narzeka, facet musi sobie radzić sam. Emocje są oznaką słabości. Te przekonania zamykają drogę do szczerych rozmów, w tym do rozmów o intymności. W efekcie mężczyźni rzadziej proszą o pomoc, mniej mówią o swoim samopoczuciu, ukrywają problemy zdrowotne i często trafiają do lekarza dopiero wtedy, gdy objawy są już zaawansowane. Wiele związków cierpi nie dlatego, że partnerzy się nie kochają, ale dlatego, że mężczyzna nie potrafi mówić o swoich potrzebach, a partnerka nie ma wiedzy, by je właściwie odczytać. Edukacja, taka jak w tym wideo, jest kluczem do przerwania tego milczenia. Współcześnie jednym z największych problemów jest to, że wielu mężczyzn nie rozumie sygnałów, które wysyła im ciało. Oceniają swoje zdrowie tylko po tym, czy mogą normalnie funkcjonować, podczas gdy problemy seksualne, takie jak zaburzenia erekcji czy zmniejszone libido, są jednymi z pierwszych objawów chorób ukrytych: nadciśnienia, miażdżycy, cukrzycy, insulinooporności czy chorób serca. Erekcja to proces naczyniowy, wymagający prawidłowego przepływu krwi, elastycznych tętnic i dobrej pracy serca. Jeśli zaczyna szwankować, to jest to sygnał, że coś w organizmie wymyka się spod kontroli. Dzięki temu wczesnemu ostrzeżeniu mężczyzna ma szansę zareagować dużo wcześniej, zanim dojdzie do poważnego incydentu zdrowotnego. Ale to nie tylko choroby fizyczne powodują problemy z intymnością. Emocjonalne oddalenie w relacji, konflikty, brak rozmowy, obniżona samoocena, niepokój czy długotrwałe zmęczenie również mogą wpływać na zdolność do odczuwania satysfakcji. Mężczyzna często nie potrafi powiedzieć wprost, że coś go boli, że jest przeciążony, że czuje się niezrozumiany i zamiast mówić, zamyka się, wycofuje lub unika kontaktu. To z kolei jest błędnie interpretowane jako brak zainteresowania partnerką, co prowadzi do kolejnych napięć. Dlatego tak ważne jest, aby nie patrzeć na seksualność mężczyzny tylko przez pryzmat fizjologii, ale także przez pryzmat psychiki i emocji. W tym miejscu warto obalić pewien mit. Wielu ludzi wierzy, że mężczyźni zawsze mają ochotę. Jest to nie tylko nieprawda, ale często źródło frustracji dla obu stron. Libido mężczyzny zmienia się pod wpływem stresu, wieku, zmęczenia, hormonów i wielu innych czynników. Jeśli mężczyzna przez dłuższy czas czuje presję lub ocenę, libido spada, co prowadzi do błędnego koła unikania bliskości. Dlatego intymność powinna być traktowana nie jako obowiązek, ale jako wspólna przestrzeń, w której obie strony czują się bezpiecznie, słuchane i akceptowane.
Badania nad relacjami pokazują, że pary, które szczerze rozmawiają o intymności, częściej utrzymują zdrowe życie seksualne nawet po 60. roku życia. Natomiast te, które unikają rozmów, częściej popadają w nieporozumienia, które z czasem niszczą więź emocjonalną. Właśnie dlatego tak ważne jest zrozumienie, że seksualność jest częścią zdrowia, tak samo jak dieta czy ruch, i że żadna z tych rzeczy nie poprawi się sama z siebie. Trzeba o nie zadbać świadomie, łagodnie i z pełną empatią. Najważniejszą rzeczą, jaką chcę przekazać w tym rozdziale, jest to, że większość problemów, które mężczyźni uważają za wstydliwe, jest naturalną konsekwencją procesów w organizmie i można je leczyć, poprawiać lub wręcz odwrócić. Ale pierwszy krok to zrozumienie, że to nie jest jego wina, że to nie jest problem męskości, lecz sygnał, że ciało domaga się troski. I właśnie ta świadomość otwiera drogę do prawdziwej zmiany, zarówno zdrowotnej, jak i emocjonalnej. Teraz, kiedy rozumiemy już mechanizmy biologiczne, hormonalne i emocjonalne stojące za męską seksualnością, pora przejść do tego, co być może jest najważniejsze. Co można zrobić w praktyce, aby poprawić zdrowie, odzyskać równowagę i odbudować lub wzmocnić intymność w relacji, bo wiedza jest fundamentem, ale to codzienne decyzje zmieniają zdrowie mężczyzny i jakość więzi z partnerką. I choć wiele osób myśli, że poprawa w tej sferze wymaga magicznych rozwiązań, prawda jest inna. Większość zmian jest prosta, naturalna i dostępna dla każdego, kto jest gotowy zacząć małymi krokami. Pierwszym i najważniejszym nawykiem jest regularna komunikacja między partnerami. To, co niszczy intymność, to nie brak chęci, lecz brak rozmowy. Mężczyzna często milczy, bo boi się zostać oceniony, a kobieta często interpretuje to milczenie jako dystans lub brak zainteresowania. Tymczasem otwarta rozmowa, spokojna, bez nacisku, prowadzona z życzliwością, może całkowicie odmienić dynamikę w związku. Warto zacząć od prostych zdań. Chciałbym, żebyśmy o tym porozmawiali, bo to dla mnie ważne, albo zauważyłem, że ostatnio oboje jesteśmy bardziej zmęczeni. Jak możemy razem zadbać o naszą bliskość? Gdy rozmowa zaczyna się od troski, a nie pretensji, para otwiera przed sobą przestrzeń do współpracy, a nie walki. Drugim fundamentem są zdrowe nawyki fizyczne, ponieważ ciało mężczyzny reaguje wyjątkowo mocno na styl życia. Badania pokazują, że aktywność fizyczna, nawet szybki spacer 30 minut dziennie, poprawia przepływ krwi, obniża poziom stresu, stabilizuje hormony i pozytywnie wpływa na libido.
Ćwiczenia zwiększają produkcję tlenku azotu, który jest kluczowy dla prawidłowej erekcji, a także pomagają utrzymać elastyczność naczyń krwionośnych. Ważny jest również sen. Mężczyzna, który śpi mniej niż 6 godzin na dobę, produkuje znacząco mniej testosteronu. Sen nie jest luksusem, lecz podstawowym narzędziem regeneracji układu hormonalnego. Trzecim elementem jest redukcja stresu, ponieważ przewlekłe napięcie blokuje wiele procesów odpowiedzialnych za zdrowie seksualne. Nie chodzi tu o rady w stylu po prostu się odpręż, ale o realne strategie. Regularne spacery, krótkie przerwy od ekranu, prostą medytację oddechową, kontakt z naturą, a przede wszystkim budowanie relacji, które dają poczucie bezpieczeństwa. Jeśli mężczyzna ma gdzie rozładować stres emocjonalny, organizm znacznie szybciej wraca do równowagi hormonalnej i naczyniowej. Dużą rolę odgrywa również dieta, która może wspierać lub hamować zdrowie seksualne. Naczynia krwionośne odpowiedzialne za erekcję są niezwykle wrażliwe na tłuszcze trans, nadmiar cukru, alkohol i wysoko przetworzoną żywność. Z kolei dieta bogata w warzywa, owoce, tłuste ryby, orzechy, oliwę z oliwek i produkty pełnoziarniste, czyli styl śródziemnomorski, wspiera pracę serca, poprawia przepływ krwi i redukuje stan zapalny. Jest to jeden z najbardziej przebadanych modeli żywienia pod kątem zdrowia mężczyzn. Warto też pamiętać o nawodnieniu. Odwodnienie nawet lekkiego stopnia może pogarszać krążenie i poziom energii. Oprócz zmian stylu życia ważne jest to, jak para podchodzi do samej intymności. Dla wielu osób seksualność kojarzy się wyłącznie z pełnym stosunkiem, tymczasem zdrowa relacja wymaga znacznie szerszego spojrzenia. Czułość, dotyk, rozmowy, bliskość fizyczna niezwiązana z seksem, wspólne chwile – to wszystko buduje fundament, na którym opiera się seksualność. Gdy para traktuje bliskość jak przestrzeń bezpieczeństwa, a nie obowiązek lub test, ciało zaczyna reagować naturalnie i z mniejszym oporem. Czasem to właśnie poszerzenie definicji intymności pozwala parze wyjść z impasu. Warto również wspomnieć o tym, że planowanie intymności nie jest niczym złym. Wielu ludzi uważa, że seks musi być spontaniczny, ale prawda jest taka, że w długich relacjach spontaniczność często przegrywa z obowiązkami, zmęczeniem i stresem. Zaplanowana wieczorna przestrzeń dla siebie może zmienić dynamikę, ponieważ para zaczyna traktować bliskość jak priorytet, a nie coś, co może się wydarzy, jeśli starczy czasu. Paradoksalnie planowanie otwiera drogę do większej spontaniczności, bo wzmacnia poczucie bycia chcianym i ważnym. Jeśli para napotyka trudności, nie trzeba się tego wstydzić. Wsparcie medyczne jest nie tylko normalne, ale często niezbędne. Zaburzenia erekcji mogą być pierwszym sygnałem choroby serca, problemów z poziomem cukru, niedoborów, zaburzeń tarczycy czy problemów naczyniowych. Dlatego konsultacja z lekarzem, szczególnie urologiem lub kardiologiem, może dosłownie uratować życie.
Warto wykonać podstawowe badania. Profil lipidowy, poziom glukozy, badania hormonalne, USG prostaty, ciśnienie tętnicze. U mężczyzn po 50. roku życia powinno to być standardem, nie wyjątkiem. Wspólne podejście do problemów, zamiast wzajemnego obwiniania się, jest kluczem. Partnerzy, którzy grają do jednej bramki, redukują stres, odbudowują zaufanie i często odzyskują intymność szybciej niż mogli przewidzieć. To dlatego ważne jest, aby kobieta rozumiała, że potrzeby partnera są biologiczne, a nie egoistyczne, a mężczyzna rozumiał, że dla kobiety bliskość zaczyna się dużo wcześniej, w czułości, rozmowie, wsparciu, gestach troski. Gdy obie strony widzą, że druga osoba się stara, napięcia naturalnie znikają. Na koniec warto podkreślić jedno. Zmiana nie musi być szybka, ale powinna być konsekwentna. Mężczyzna nie poprawi swojego zdrowia seksualnego w jeden dzień, ale każdy mały krok. Spacer, rozmowa, zdrowszy posiłek, redukcja stresu, kontakt z partnerką jest cegiełką, która odbudowuje jego siły, zdrowie i pewność siebie. Regularna intymność nie jest luksusem ani wymaganiem. Jest elementem, który pomaga mężczyźnie pozostać zdrowym, silnym i obecnym w relacji przez wiele lat. A gdy para traktuje tę sferę jak wspólne dobro, nie tylko poprawia zdrowie, ale również buduje głęboką, stabilną więź, która daje radość i poczucie bezpieczeństwa. Kiedy patrzymy na wszystkie elementy, o których dziś mówiliśmy, biologię, hormony, krążenie, zdrowie prostaty, emocje, stres i relacje, pojawia się jedna jasna prawda. Intymność nie jest dodatkiem do życia mężczyzny. Jest jego częścią biologiczną i emocjonalną, tak samo ważną jak oddech, ruch czy zdrowa dieta. Zrozumienie tego nie tylko pomaga mężczyznom zadbać o własne ciało, ale także pozwala parom budować silniejszą, zdrowszą i bardziej odporną więź. Bo kiedy wiemy, skąd biorą się potrzeby naszego partnera, łatwiej jest nam je zrozumieć, zamiast je oceniać. I właśnie w tym tkwi piękno wiedzy. Pozwala nam zastąpić strach i niepewność zrozumieniem i współpracą. Możliwe, że oglądając to wideo, zauważyłeś pewne sygnały w swoim ciele lub w relacji. Być może coś zaczęło cię niepokoić, może coś wydało ci się znajome. I to jest dobry moment. Moment, w którym możesz zdecydować, że zamiast czekać, zaczniesz działać. Małe kroki prowadzą do dużych zmian. Rozmowa, spacer, badania kontrolne, więcej troski o sen i o siebie nawzajem. Każdy z tych kroków jest inwestycją w przyszłość, twoją i twojej partnerki. Bo zdrowie seksualne to nie tylko kwestia fizjologii. To również sposób na utrzymanie radości, bliskości i wspólnej siły w związku, który ma przetrwać lata. Dziękujemy, że byłeś dziś z nami.
Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, jeśli dał Ci do myślenia albo jeśli uważasz, że może pomóc komuś, kogo kochasz, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i podziel się tym wideo z innymi. W Zdrowie i Życie wierzymy, że wiedza jest najlepszym narzędziem dbania o zdrowie, a Twoje zdrowie jest naszą misją. Dbaj o siebie. Dbajcie o siebie nawzajem. Do zobaczenia w kolejnym materiale.